Na bramkę wieży strzelał Piotr Król. Rzut Policzony czas gry. Bramkę dla Pogoni Barlinek zdobywa grający z numerem dziewiątym Kamil! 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 I wynik spotkania: Pogoń! Wieża!
Pytasz mnie, co ci dam, pejzaż miasta, które znam, wiatru powiew ulic szybki rytm. Tysiąc słońc w oknach stu, krótką noc po długim dniu i neonów kolorowych dni. Nie mów tak, nie mów tak, nie, nie, już nie zmienisz ani siebie, ani mnie. Wokół nas, wokół nas jeden świat, jeden świat, to się właśnie tak zaczyna, właśnie tak.
Drodzy mieszkańcy Grodu Barlinek, drodzy goście. Dziś nadszedł moment wyjątkowy i pełen emocji. Czas, by pożegnać naszą królową Puszczy Barlineckiej wraz z boginką Morianą, które przez ostatni rok z dumą, godnością i sercem reprezentowały nasze miasto, a w tym wszystkim tak pięknie wspomagały je nasze skrzaty. Królowo, Twoje panowanie pełne blasku, odwagi i miłości do natury zapisało się złotymi zgłoskami w historii naszej społeczności i miasta. Dziękujemy Ci za każdy uśmiech, ciepłe słowo, za to, że byłaś z nami, blisko ludzi, blisko spraw ważnych.
Drodzy mieszkańcy, goście, przyjaciele Puszczy, dziś stoję przed Wami z sercem pełnym wdzięczności i wzruszenia. Kończy się dla mnie wyjątkowy czas. Czas, w którym miałam zaszczyt nosić tytuł Królowej Puszczy Barlineckiej. To nie był tylko tytuł, to była odpowiedzialność.
Nasza przepiękna boginka Moriana.
Drodzy Państwo, stoję tu dzisiaj przed Wami z sercem pełnym tak naprawdę wdzięczności, ale też wzruszenia, bo jakże mogłabym opisać inaczej ten czas, który spędziłam jako Moriana, bajkowa postać, baśniowa właściwie. Miałam zaszczyt reprezentować nasze miasto. Zakładając suknię po raz pierwszy, nie spodziewałam się, że będzie ona czymś więcej niż kostiumem, ale jednak okazała się symbolem połączenia historii z teraźniejszością. Reprezentując nasze piękne miasto tutaj, na miejscu, jak i poza jego granicami, mogłam poznać interesujących ludzi, wspaniałe i niesamowite historie, ale także zobaczyć, jak wiele znaczy Barlinek dla tych, którzy go tworzą. Dziękuję Wam za wsparcie, za zaufanie.
A teraz zapraszam na występ zespołu Barliniacy pod kierownictwem Andrzeja Galbarczyka.
Jestem sobie barlinianka, fajduli, fajduli, faj. Mam fartuszek po kolanka, fajduli, fajduli, faj. Mam fartuszek po kolanka, fajduli, fajduli, faj. A spódniczkę jeszcze wyżej, fajduli, fajduli, faj. Żeby chłopcom było bliżej, fajduli, fajduli, faj. Dzisiaj wiem, do ciebie przyszedł rana, by cię złowić do kolana. Z tego
Dla Państwa wystąpi Romantik pod kierownictwem Romana Lackowskiego. Brawa!
Oj, smereko, rozkaż imienia smereko, ciągle ziemia tak daleko, czarna ja ma smereko. Oj, smereko, rozkaż imienia smereko, ciągle ziemia tak daleko.
To nie tramwaj, to kibitki, tam gdzie głowa jakaś krowa pcha się w łydki. Wyskakuje ja z tramwaju, lecz na znak. Niechaj takie przyjemności trafi szlak. Hej! To nie tramwaj, to kibitki, tam gdzie głowa jakaś krowa pcha się w łydki. Wyskakuje ja z tramwaju, lecz na znak. Niechaj takie przyjemności trafi szlak.